Witam was ponownie, moi drodzy, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Ghost Master. Teraz przejdziemy misję Nieziemscy podejrzani.
Śmiertelni mieszkańcy Grobowa są do głębi wstrząśnięci twoimi sukcesami. Musisz to wykorzystać i całkowicie odebrać im poczucie bezpieczeństwa. Posterunek przy ulicy Piekiełko dla większości mieszkańców jest ostoją porządku, a tym samym stanowi idealny cel. Przepłosz z posterunku wszystkich śmiertelników. Zasiejesz strach w samym sercu Grobowa.
Posterunek policji na ulicy Piekiełko. Okej. Luźny Trybik. Bu. Mm. Dany. Prądzik. I jeszcze dwa duchy. Wariactwo. Weźmy, zobaczymy zalecane duchy, jakie mamy. Deszczułka naprawdę nie potrzebuje deszczułki. Przynajmniej tak mi się wydaje, że jej nie potrzebuje. Choć... Nie no, jego też nie chcę. Ewentualnie ten zombie może się przydać. Wolę bu niż te, te duchy. Rączka może być. Nie, bie jednak wolę po swojemu. Tak będzie dużo lepiej. A. On ma przekaźnik na zewnątrz, więc w sumie może się przydać. A więc zaczynamy.
Wypędź śmiertelników z posterunku przy ulicy Piekiełko.
W tej misji mamy ogromną ilość śmiertelników właśnie do straszenia. I będzie dość wesoło, jeżeli nam się uda uwolnić wszystkie duchy, które są wszystkie tutaj w podziemiach. O, tutaj zaczniemy od Hannibala.
Nie chciałem nikogo ukatrupiać, ale niechcąco ukatrupiłem i chyba należało mi się krzesło. Usiadłem na nim jako ostatni klient, bo zaraz potem gliny przestały urządzać fajerwerki. Utknąłem tu. Naładowali mnie elektrycznością, ale użyć jej nie mogę.
Okej. Jest ostatnim pacjentem, który odwiedził krzesło elektryczne i został uwięziony w nim. Jak sam powiedział, ma w sobie prąd i ten prąd może nam się przydać w przyszłości.
Przepraszam, obywatelu, może moglibyście mi pomóc? Oprychy, których miałam przyskrzynić, czekali na mnie z bronią w ręku. Wygląda na to, że wystawił mnie ktoś z policji, jakiś przekupny gliniarz. Znasz ten typ. Muszę się dowiedzieć, kto to był i na ile wycenił moje życie.
Okej. Oczywiście ja już wiem, kto to był i był to pan inspektor Walenty Kocur. I aby uwolnić naszą postrzałkę, musi ona znaleźć dowód na to, że to jest on. Tym dowodem są te pieniążki. Są to pieniążki z YouTube'a, po które ten pan Walenty przyjdzie, kiedy pozbędziemy się Andrzeja Stępińskiego. Tak, bo on tutaj pilnuje, żeby nikt nie wchodził, nie oglądał dowodów. A w tej misji mamy bardzo mało plazmy na początek, więc zaczniemy od straszenia. Ale zanim jeszcze w ogóle zaczniemy straszyć, uwolnimy ukrytego ducha, który jest związany z tym drzewkiem bonsai. Aby to zrobić, przywiązujemy danego do tego drzewka, on po chwili znika.
Jam boski krzak, sługa szlachetnej sprawy, wierny duch.
Jopa. Okej, więc mamy kolejnego ducha ziemnego, który ma naprawdę dość solidne umiejętności. I zaczniemy tutaj, aby się z-, zabawić ze śmiertelnikami. Nie używamy umiejętności trzęsienia ziemi, ponieważ nie mamy plazmy, a poza tym ona psuje przekaźniki, więc nie moglibyśmy wykorzystać w tym pomieszczeniu naszych duchów elektrycznych. Czu, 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 czu. Dobra. Więcej, więcej plazmy. O, dobra, nie użyjemy więcej mocy. Co to jeszcze możemy zrobić? Mm, tutaj nic. A, a, a. To powinienem mieć już wystarczająco dużo plazmy, aby uwolnić Hannibala. Aby go zrobić, przywiązujemy luźnego trybika z tym oto przełączniczkiem i używamy buntu maszyn.
Człowieku!
Mm, Sam nie wiem, jak długo siedziałem na tym cholernym krześle. Cały czas śniłem o wolności.
No okej, to ci uwolniliśmy. Twoje marzenie zostało spełnione, a krzesło tu zostało. Okej. Okay. Ktoś już uciekł w ogóle. Jakaś dziewczynka mała. Bardzo lubię te cele. To jest bardzo przyjemne miejsce. No tutaj ziomki z akademika. A, ponieważ tutaj można bardzo łatwo plazmę sobie nabijać. No oni są uwięzieni, nie będą mogli uciekać, więc... No w sumie telegeneza tutaj jest bez sensu. Tutaj za dużo nie ma co latać. I burzy przecieku. Okej. Widać się, że duchy mnie słuchają, więc wszystko jest na swoim miejscu. No już mamy dwieście plazmy. Więc możemy za- zacząć próbować straszyć tego oto pacjenta. Podłączymy tutaj prądzika do jego komputera. Użyjemy supermocy. O, śpi. Słodko. Miała koszmar. O Boże. Te duże piersi. Tak. Te silikony. Co mnie obchodzi, że ona bierze sobie kurczę kubek z kawą, tak? Walić to. A ten ucieka? No nie mów, że uciekasz. Już ode mnie uciekasz? Nie chcesz się ze mną pobawić? O, tu. Okej. Czyżby on już miał zamiar wejść tutaj? Proszę, wejdź tutaj. Bu, pomóż mu. On pewnie jest zbyt głupi, brzęk łańcuchów. O tak. Czyżby to było aż tak szybkie? Hmm, hmm, hmm.
Ten gliniarz sprzedaje się...
Cwany. Okej. Więc teraz użyjemy tutaj mocy Obsesja. Blue Murder. Znaczy w angielskiej wersji Blue Murder. W polskiej mamy postrzałkę. I udało nam się chyba od razu uwolnić. Ona chyba musi użyć ucieleśnienia strachu. Nie wiem, czy musi, czy nie musi, ale użyje.
Przeczytałabym ci twoje prawa, śmieciu, ale żadne ci nie przysługują. Mam nadzieję, że nacieszyłeś się judaszowymi srebrnikami, bo twoja dusza nie jest warta nawet miedziaka.
Nioch, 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 nioch. No i od razu się wystraszył.
Nie no, szybko poszło. Mamy już komplet duchów, więc możemy od razu błyskawicznie przejść do straszenia. A więc podłączamy tutaj a, z prądzika. Niech szaleje, niech się tutaj bawi. A, co możemy jeszcze zrobić? On tutaj jest. A, z nim specjalnie. A nie, mam jeszcze Hannibala. No proszę. Idealnie. Ale nie mam ten... plazmy. A więc podłączymy tutaj jakiegoś ducha. A może Deny się tutaj spisze ze swoimi mocami pochłonięcia, które kurczę nie ma plazmy oczywiście. Wstrząs. Wstrząs nie powinien niszczyć tutaj przekaźników. No naprawdę boli mnie ten brak plazmy. Coś będzie trzeba z tym zrobić. I tutaj nam pomogą nasi więźniowie, którzy są zamknięci. Tutaj w ogóle gdzieś powinien być... O, jest nasz szalony profesorek zamknięty. E, bu. Tutaj idealnie wpasuje się bu. Z ciuciu babką. Tutaj wpuścimy zombika. Pogoń. Niech używa swoich mocy. Się nam plazma nabija. Mamy tu jakiegoś... Tutaj mamy jakiegoś wariata, który chce, kurczę, zaznać strachu. No to zaznał. A co my możemy tutaj jeszcze zrobić? Dobra, niech to tutaj straszy. Spróbujemy może jakoś wystraszyć naszego... No nie mam wody, mogłem wziąć jednak jakiegoś ducha wodnego, jak tutaj proponowali. Ale niestety tego nie zrobiłem. Chciałem być cwany. No teraz będę w tyłek, wiadomo. Eee, to może boski krzak. Pułapka. Niech on tutaj się bawi z tymi ludzikami. Czemu tu żadnych mocy nie używasz? Czemu ty używasz mocy, jak nikt na ciebie nie patrzy? Gdzie tutaj mamy jeszcze jakichś śmiertelników w dość dużym zagęszczeniu. Nie lubię, jak wychodzą na zewnątrz. Bardzo tego nie lubię. Eee, tak. Rezerwa. I w sumie może ich uwolnimy. Powinno być ok. Oni i tak nie uciekną stąd.
Ten nie wie, co się dzieje.
Kopać.
On będzie siedział. Eee, gdzie tu są jeszcze jacyś śmiertelnicy? Wszyscy są u góry.
Jaja i dżingiel.
To jest podejrzane, tutaj mało kogo widzę. Wszyscy naprawdę kręcą się na zewnątrz. Czyżbym naprawdę musiał tutaj podłączyć zombika? Dobra, w takim razie niech tutaj zombik się bawi.
Już wypląsam. Śmierć. Jać na jakie.
Okej. Tutaj nikogo nie ma. Tutaj też nikogo nie ma. Nigdzie nikogo nie ma. Oni schodzą na dół.
Jać na jakie.
Go tu mogę podłączyć, tutaj za dużo przekaźników nie ma. Jest tutaj ten przekaźnik, więc może tutaj Hannibal się sprawdzi. I będzie on tutaj działał.
Artefakty.
O, dwóch śmiertelników złapało prąd. Czy tutaj oni są, gdzieś się kręcą? Nie wydaje mi się. Jego nie możemy, czy możemy? Możemy chyba go uwolnić, ale nie będę go uwalniał. Eee, Okej. Ciciu babka. Niech tu działa ciciu babka ciągle. Tutaj widzę już pouciekali, tutaj w ogóle ktoś zniknął, albo ich więcej. No okej, mi pasuje. Dobra. Mam nadzieję, że tutaj już na dole nikt się nie będzie kręcił.
Artefakty.
No, ci tu się siedzą, kurczę, jak debile. Kto im pozwolił? O, patrz, ogarnęli. Jak fajnie.
Śmierci. Kota mi czają! Kreska ma golągwa!
No, będzie tu siedział, tak? Okej. Skoro tego chce, no to ja mu umilę ten czas. Ja nie mam czym. No pech.
Eti deti się.
To może tutaj prądzik zadziała.
Oj, ty to brasz.
Użyjemy mocy opętania. On, wydaje mi się, że on będzie po prostu w tym, za tym typem po prostu.
No ej. Okej, tak to działa. Tutaj nie ma duchów. Tutaj używa umiejętności jak wariat. Eee, gdzie są śmiertelnicy, których mogę wystraszyć? Pewnie na dworzu się gdzieś tutaj kręcą. No oczywiście, bo co innego mogą robić. Czemu oni mają siedzieć w budynku? Dobra, ale będę ich dłużej straszył niż uwalniał te duchy, co jest bardzo podejrzane. No to wszystko płonie, nawet kałuża płonie. Więc G G. O kurczę, wariat. Strażak się znalazł. Że tutaj będę musiał operować bardzo zombikiem, będę musiał go przesuwać z miejsca do miejsca. Tutaj dużo ziemi nie ma. Tutaj jest całkiem sporo luda. Więc może wściekły rój jakiś tu zadziała. I zaczną oni uciekać. Tutaj widzę, że e, rączka tutaj prężnie działa. Kobieta ma gaśnicę, ale nie ugasi się. O. Ugasiła oponę. Okej, coś tutaj schrzaniłem. Ja tam na dole mam jeszcze profesorka do straszenia. Więc się może nim trochę zaopiekuję tutaj za pomocą Bu. No, znów poszaleję tutaj, prawda? Za dużo rzeczy nie polata. Tam są tej telekinezy. No dokładnie. W sumie, czy tak naprawdę musimy go straszyć? Chyba nie. Chyba go mogę sobie odpuścić. I tak naprawdę prawda jest taka, że tu ktoś po niego przyjdzie, więc tak czy siak on będzie wolny, tak czy siak sobie stąd pójdzie.
Póki mamy tutaj już małą liczbę osób do wystraszenia, przypomniała mi się pewna kwestia, którą chciałem wam powiedzieć, przedstawić. Sprawa wygląda w ten sposób, że dawno, dawno temu w pewnym więzieniu zamknięto, nazwijmy go wariatem, ale on sam siebie uważał za syna szatana i chciał się z tym szatanem skontaktować. Więc w więzieniu odprawiał swoje rytuały, mimo że był pod ścisłym nadzorem. Ale w, tam po ciemku w celi dłubał sobie na ścianach różne rzeczy łyżeczkami. No i tak wychodziło. Po pewnym czasie z, po, postanowiono wykonać na nim jego wyrok, czyli karę śmierci, poprzez usmażenie na krześle elektrycznym, jak to zrobili z Hannibalem. Ten człowiek eksplodował. Tak, on eksplodował, a jego krew rozbryzła się po całym tym pomieszczeniu, w którym wykonywali egzekucję. To było dość dziwne wydarzenie, po którym zamknięto to więzienie i już więcej nie przytrzymywano tam ludzi. Po jakichś dwudziestu albo trzydziestu latach otworzono tam zakład nie psychiatryczny, tylko zakład specjalny, taki, nie wiem jak to nazwać, to jest... O Boże, jak brakło słowa. Ale przytrzymywali tam kobiety, które odstawały od norm społecznych, prawda? Były karane i tak dalej. No i okazało się, że mimo iż on został zabity, jego duch powrócił tam właśnie po tych dwudziestu albo trzydziestu latach i powstał jako zombie. Zaczął zabijać kobiety. Te kobiety służyły mu do tego, aby wskrzesić jego popleczników, którzy również znajdowali się w tym więzieniu. No i tak stworzyła się armia zombie, która później opanowała świat. Nie wiem, ile w tym prawdy, bo prawda, nie mam zombie w ogródku. Nie mogę sobie spokojnie grać. Ale... ale historyjka całkiem spoko. No tutaj nam został, to nam został. Abu? Tylko on nam został, tak? Że niby mam go wystraszyć? Czy ktoś jeszcze tu nie uciekł? Yy. Okej. No dobra, no to będę go straszył. Nie widzę tutaj, żeby ktoś jeszcze do wystraszenia zastraszy. Został. Więc tutaj Będziemy używać tych dwóch duchów. Niech tutaj się bawią. Tak naprawdę nie mam z czym go bardziej związać. Więcej duchów. Ducha odwołam sobie na rezerwę. No nie bu. Bo akurat nie chciałem. No takie życie, no. Będę musiał go straszyć. Jeszcze mogę prądzika odwołać. No tylko on tu został. Jak wystraszymy w tej celi. Chyba żeby go spróbować uwolnić. W sumie co mi szkodzi. W takim razie tutaj podłączymy z powrotem statika. Raczej prądzika. On tutaj powinien wejść. Mi się wydaje przynajmniej. No jedziesz, jedziesz. No, tak. W prawo, w lewo, w prawo, lewo, w prawo, lewo. W lewo. Okej, może go złapię. Powinno go złapać. Hmm. No to go nie złapało. A, gdzie on jest? No co, wraca, tak?
Najwyraźniej nasz profesorek ma sprzymierzeńca.
No właśnie na tą kobietę czekałem. Ona nie chciała przyjść. Sam musiałem go uwolnić. Okej. To G G. No więc możemy odwołać nasze duchy. Oni niech stąd znikają. No raz, dwa, raz. Nie mam czasu. Okej. No i w sumie to by było na tyle. Hmm, w tej misji, w tym nawiedzaniu. Podliczymy tutaj jeszcze punkty, ile mamy plazmozłotych. pięćset plazmozłotych, co prawda żadnej dyni nie było, bo za długo tą misję robiłem. Ale jest worth it. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.